Zgadnijcie, kim jestem. Nigdy nie wiadomo, czy pierwszy był Bóg, czy szatan. Czy pierwszy był grzmot, czy piorun. A może i wiadomo, ale czy ja byłam pierwsza, czy jajko, tego nie wie nikt. Jak żyć, będąc nawet nie pytającym, ale żywym pytaniem? Jak żyć, będąc pytaniem, skoro jestem kurą? Moja historia nie dotyczy niestety kur, a przynajmniej nie bezpośrednio. W sensie w finale, czyli tam, gdzie wszyscy biją brawo, jest nie o kurach. Wysiaduję kolejne jajko. Zaraz ze mnie wylezie. O Jezu, za jakie grzechy. A ja już wiem, że cichcem skrada się tu parobek. I zaraz ukradnie to moje złote jajko. I po kilku miesiącach tego złodziejstwa jakiś mądrala powie, że kury tu się nie niosą. I wywiozą nas do Poldrobiu w Karczewiu i okrutnie ukatrupią. Mówię wam, ludzie to chuje. A najgorsze jest to, że po nas zamieszkali właśnie ludzie.